ZumiWideo prezentuje.
Restauracje SPHINX są pierwszą i największą siecią typu casual dining w Polsce. Jedna z restauracji mieści się przy ulicy Chmielnej w Warszawie.
To jest najlepsza restauracja na świecie. Każda restauracja Sfinksa posiada własną kartę regionalną. Nasza karta oferuje dania z całego świata. Z Indii, z Tajlandii, z Francji, z Włoch. Każdy gość może u nas wybrać coś dla siebie.
Już od wielu lat o najwyższą jakość obsługi oraz serwowanych potraw dba zgrany zespół pracowników.
Nasi kucharze to czołówka polskiej kuchni, bardzo dobrze przeszkolona, z długim stażem. Kelnerzy, zwani czasem retro kelnerami, oferują dla Państwa najlepszy standard serwisu.
Bogate menu, przytulne wnętrze i miła atmosfera sprawiają, że restauracja cieszy się popularnością zarówno wśród klientów indywidualnych, jak i biznesowych.
Zapraszam wszystkich gości z całego świata. Na pewno ktoś z Państwa znajdzie tutaj coś dla siebie, wybierze i wyjdzie stąd zadowolony.
Zapraszamy do restauracji SPHINX przy ulicy Chmielnej w Warszawie.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.